Witajcie, witajcie. Dokładnie dzisiaj, gdy to nagrywam, mój gość obchodzi równo dziesięciolecie założenia firmy. To człowiek, który jest, można powiedzieć, że gdyby miał dzisiaj osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt lat, no to pewnie byłby pionierem polskości na ziemiach odzyskanych. Jest inżynierem, jest youtuberem, jest tatą, jest mężem, a przy tym wytrawnym, coraz bardziej wytrawnym networkerem. Kto taki nam dziś opowie o swoich błędach w ramach serii sto błędów live? No, myślę, że po takim wstępie, szczególnie ci, którzy są związani z towarzystwami biznesowymi, wszystko wiedzą, bo gościem moim będzie Kamil Zielazek. Witaj, Kamilu.
Witam serdecznie.
Kamil, zanim zaczniemy, to ja, ja tylko przypomnę, że jako legenda YouTube'a na pewno wszystkie już odcinki swoich poprzedników widziałeś, bo, bo często je komentowałeś i myślę, że, że sprawiły Ci wiele frajdy, więc ja tylko powiem dla, dla porządku naszym widzom, że seria sto błędów live powstaje w ramach pro, projektu sto błędów, w ramach którego to piszę wspólnie ze społecznością taką encyklopedię, encyklopedię prowadzenia biznesu. Ja osobiście opisuję to tam sto błędów, które, które popełnił, popełniłem w ciągu swoich pierwszych dziesięciu lat prowadzenia firmy, a że jestem mistrzem popełniania błędów i na szczęście powstawania po nich, no to faktycznie szykuje się ostry materiał. Na początek proponuję, Kamil, żebyśmy wznieśli toast.
Zdrowie.
Zdrowie. Niech żyje kawiarz, niech żyje kawiarz i okolica, a ty, Kamilu, opowiedz nam o swoim pierwszym błędzie. No ale zanim opowiesz, to jeszcze dwa słowa o, o sobie. Przypomnij, czym się zajmujesz i gdzie cię można spotkać.
E, można mnie spotkać w Szczecinie i okolicach, a także na YouTubie, jak to wspominałeś. Prowadzę dwa kanały, przynajmniej dwa kanały, bo dwa, te dwa przynajmniej e, ciągnę e, mocniej, a pozostałe powiedzmy zostawiłem może na kiedyś.
Mhm.
E, powiedzmy główną moją działalnością jest inżynieria, czyli ogólnie projektowanie i kierowanie robotami w branży instalacji sanitarnych, czyli tak zwane rurki.
Mhm.
Właśnie jak to wspominałeś, już dziesięć lat prowadzę, no były jakieś takie małe przerwy, ale ogólnie dziesięć lat tym, tym się zajmuję.
No i co tu można dodać? Myślę, że no na początek wystarczy.
Dobrze. Dzieciaki masz w jakim wieku? Dobrze pa- pamiętam, że mniej więcej w wieku moich?
Mniej więcej tak, cztery i siedem.
Mhm. Jasne, czyli e, jeszcze nie są w stanie za ciebie pro, projektować, e, ale już pewnie o wiele mniej prze, przeszkadzają w pracy niż, niż to było kiedyś.
No to teraz w dobie koronawirusa to <laughs> można dyskutować zdalne nauczanie i takie historie, ale to myślę, że większość rodziców, czy, czy no większość osób, no rodziców, tak, z tym się zmaga, więc no powiedzmy, że to jest jakiś taki teraz dodatek do życia.
<laughs> No tak. Tak, jeżeli oglądacie nas w dwa tysiące dwudziestym ósmym i, i zastanawiacie się, o co chodzi z tym całym koronawirusem, zdalnym nauczaniem i tak dalej, to zapuśćcie googlownicę, bo czekają Was ciekawe odkrycia. No to Kamilu, proszę bardzo, pierwszy błąd. Na czym on polegał?
Pierwszy błąd to taki <laughs> dość w sumie ciekawy. Ogólnie założyłem działalność, znaczy taki błędem można tak nazwać, że błędem było założenie działalności gospodarczej bez jakiejś tam powiedzmy wiedzy na temat przedsiębiorczości. Ogólnie założyłem dzięki jakby prośbie firmy, dla której projektowałem właśnie no, gaz, instalacje przyłącza gazowe.
Mhm.
I miało właśnie to, powiedzmy, korzystnie, to by dla tej firmy byłoby współpraca w formie B dwa B, czyli firma i firma.
Mhm.
No i tak w sumie nie wiem, czy to było dobrze, <laughs> czy nie, ale tak, tą firmę założyłem właśnie bez tej wiedzy jako przedsiębiorca. No i tak, z tą firmą współpracowałem dobre trzy cztery lata. Później gdzieś tam była jakaś tam przerwa w współpracy z tą firmą, później gdzieś tam znów z, wróciłem do tej współpracy.
Mhm.
No ale takim powiedzmy czy błędem, czy problemem, który towarzyszył tej współpracy, były niskie, niskie ko-, ko-, znaczy koszty, niskie mm, zarobki, tak, w tym, co robiłem. Ogólnie to była praca na, na, na zasadzie przetargów, czyli firma najtańsza wygrywa, czyli i ta firma, i ja, tak, że tak powiem, zarobiliśmy mało. No, byłem świadomy tego, ale powiedzmy to było jakimś takim, powiedzmy, utrudnieniem w rozwoju, tak, bo nie było środków na, na jakiś tam rozwój, na, na, na jakieś tam reklamy czy inne takie rzeczy.
Mhm.
Coś tam próbowałem właśnie jako początkujący, jako osoba, która się na, na niczym nie zna, próbowałem swoich tam jakichś tam działań reklamowych.
Mhm.
No i tak to by, to by mógł się ten pierwszy błąd pokazać w ten sposób. Czyli bez doświadczenia, bez, na niskiej, na niskim zarobku, na niskim przychodzie. To taki pierwszy błąd, który trwał <laughs> dobrych kilka lat.
Mhm. Mhm. No tak, tak, to, to właśnie z jednej strony rządzący mówią, no Polacy bardzo przedsiębiorczy naród, prawda, tutaj ile, ile działalności gospodarczej, ile firm, firm otwierają, no ale właśnie bardzo często to są tego typu przy, przypadki jak twój, nie? W zasadzie no, założyłeś, no bo, no bo
Gdzieś taka potrzeba wyszła, nie?
tak, bo, bo inaczej by, by współpraca z tą firmą nie była nawiązana, nie? I, i to, i to jest daleki od wizji, od romantycznej wizji, prawda, Billa Gatesa, który w garażu tam chce stworzyć Microsoft, który podbije świat, prawda?
Mhm.
I tak, nie?
Mhm.
E, więc, ale wiesz, ale czy nie było tak przypadkiem, że gdybyś odkładał za założenie firmy, aż, prawda, skończysz wszystkie możliwe, nie wiem, szkolenia, kursy i tak dalej, to nigdy by do tego nie doszło?
E, ciężko powiedzieć, e, bo teraz akurat mam dość dużą wiedzę na temat e, no, przedsiębiorczości, znaczy jak na mój poziom oczywiście, nie? Poziom osoby tak zwanej J D G, firmy J D G, czyli jednoosobowej działalności gospodarczej, to teraz sobie no dość dobrze według mnie, według mnie teraz radzę. Więc z tą dzisiejszą wiedzą, jakbym dzisiaj założył firmę, no to pewnie to by całkiem inaczej wyglądało i, i inaczej może bym się dogadywał, z tą, dogadał z tą firmą <laughs> na przykład, czy po prostu całkiem po prostu bym inny jakiś model biznesowy stworzył.
Mhm. Mhm.
A może w innej branży założył, <laughs> być może, nie wiadomo.
Jasne. Mhm. Mhm.
Nie wiadomo.
No dobrze, teraz jesteś na, na etapie, z tego co, co widzę, takiego przepoczwarzania się, myślę, długofalowo z J D G w jakiś konglomerat poważniejszy, no ale nie uprzedzajmy faktów, prawda?
Tak. Poka- pewnie gdzieś tam będzie jakiś link do moich miejsc w internecie, to myślę, że jak ktoś się tym będzie interesował, to, to niech śledzi moje media, to zobaczy, co, co tam zaraz tutaj się wydarzy.
O, co tam się święci? Świetnie.
Tak, dokładnie.
To opowiedz o drugim błędzie.
Drugi błąd, tak może tak powiedzieć, że ma dość dużo wspólnego z tym pierwszym błędem, czyli praca na niskich przychodach.
Mhm.
Bo tak, w międzyczasie do, do, do tego, co robiłem dla tej firmy, Robiłem też projekty tak zwane etażówki, instalacje dla powiedzmy osób indywidualnych, czyli jakieś dla mieszkania. Ktoś potrzebował wymienić się kocioł na nowy, jakąś instalację gazową, grzewczą. No i takich na początku projektów było może dwa w roku, trzy, to już był sukces.
Mhm. Mhm.
Gdzieś tam później to z, z biegiem lat to się trochę rozrosło. Osoby, ci klienci, którzy byli, byli zadowoleni, to polecali dalej.
Mhm.
Pojawili się, pojawiły się współprace z instalatorami, to jakoś to się rozrosło. No ale też z biegiem właśnie tych lat, już jak sobie tam te, te instalacje gdzieś tam w międzyczasie, bo to było tak dziewięćdziesiąt mniej więcej procent zleceń to od tej firmy, tej powiedzmy wraca, a reszta takie, takie właśnie pojedyncze temaciki, tak, gdzieś tam sobie wchodziły.
Mhm. No tak, tak. Byłeś uwiązany z jednym klientem. Mhm. Mhm.
No i właśnie jak ja gdzieś tam wyrobiłem sobie, ustaliłem sobie te stawki swoich projektów, no to przez wiele, <laughs> wiele lat te stawki były stałe. I jakoś w sumie dość niedawno, tak teraz nie pamiętam, dwa, trzy lata temu dopiero stwierdziłem, że kurczę, to mi się, że tak, jak, jak to mówią, Excel mi się nie zgadza. I stwierdziłem, że może warto by zweryfikować te ceny, no bo to bez sensu człowiek tutaj tyra, a, a że tak powiem, jakichś wielkich zysków nie ma.
Mhm.
No i stwierdziłem, że warto te ceny zaktualizować, no i no niestety, znaczy niestety dla klienta, a dla mnie na plus podnieść, tak?
Mhm.
I więc drugim błędem było, e, czy jak to nazwać, e, zapomnia, <laughs> zapomniałem, że warto, że tak powiem, e, no sprawdzać, tak?
Jest to.
Patrząc, porównując powiedzmy do średnich cen, czy, czy jakiś tam poziomu inflacji i tak dalej, nie? Czyli brak aktualizacji cen.
Mhm. Czyli ja, ja bym to nazwał staropolskim pojęciem pricing. E, pricing, moi mili, to jest, e, jak być może pamiętacie z rozmowy z autorem książki o, o pricingu, Romanem, podlinkuję tę, tę rozmowę nad głową Kamila, o tu, o tu, będzie, o tu, o, to będzie link.
Mhm. Mm, Tu, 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 tu.
<laughs> To właśnie pricing to jest niebagatelne na, narzędzie w, w, spra- w sprawianiu, żeby ta sama ilość pracy skutkowała o wiele większą ilością pieniędzy. No tak, z pricingiem wielu ma, ma pro, problem, więc nie, nie jesteś, Kamil, jedyny i świetnie, że się zreflektowałeś. No to pora na trze- trzeci błąd. Słuchaj.
Trzeci błąd dotyczy zatrudniania osób.
Mhm.
I jest to, powiedzmy, no na razie nie wiem, gdzieś tam to, to jest to taka obawa, która gdzieś tam, kurczę, blokuje mnie przed działaniem, a to jest obawa przed zatrudnieniem pracowników na etat.
Mhm.
Na razie współpracuję, współpracowałem z asystentami, z pomocnikami w formie umów o dzieło, umów zlecenie, czy B dwa B, tak, czyli fakt, powiedzmy po, jako podwykonawców, czyli ekipa to po prostu były no, osoby czy firmy zewnętrzne.
Mhm. Mhm.
No i tak właśnie już jestem, myślę, że to już niedługo to się wydarzy, zatrudnienie pierwsze, pierwszego pracownika, ale to, to tak gdzieś tam mentalnie to, to, to leży na zasadzie taka obawa, czy, czy ta osoba zarobi na, na siebie, czy, czy, czy się sprawdzi, czy się nie sprawdzi.
Mhm. Mhm.
No, to mniej więcej tego typu taki błąd, który być może jakbym zdecydował się, no już jestem, myślę, że zdecydowany <laughs> już na to działanie, ale właśnie błędem może też wynikającym z poprzednich, tak, że niskie ceny, też jakby Excel się nie, nie zgadzał i ciężko było właśnie też jakąś, powiedzmy, normalną ludzką kwotę te kilka lat temu zaproponować osobie, która mogłaby u mnie pracować.
Mhm. Mhm, tak, tak. E, bo e, m, e, niezgadzający się Excel sprawiał, że nie było miejsca na kogoś, kto by cię odciążył. Ktoś, kto cię nie mógł odciążyć, jego brak sprawiał, że byłeś bardzo obciążony.
Mhm. Mhm.
Skoro byłeś obciążony, nie miałeś czasu zadbać o pricing i nie miałeś czasu wymyślić, żeby
Zaci- zaciąłeś się, Maćku. Maćku, zaciąłeś się. Coś, coś cię nie widzę u, u siebie.
Faktycznie widzę, że internet u mnie coś się posypał.
Tak, w-, wróciłeś, wróciłeś, ale tak obraz przysłał.
Halo, halo.
Zarywa, bardzo, bardzo zarywa.
Dobra. To dziwne, to dziwne, to dziwne. A teraz się, się słyszymy?
Teraz tak, ostatnie dwa słowa.
Dobrze. E, mówiłem o tym, że wiesz, mówiłem o tym, że e, brak spinającego Excela skutkował dużym obciążeniem, które skutkowało brakiem aktualizacji cen i, i też brakiem przemyślenia, w jaki sposób można uniknąć ryzyk związanych z wprowadzaniem pracownika. No bo te ryzyka, które wymieniłeś, no to nie ma co ściemniać, no one są realne, nie? Wprowadzić kogoś do firmy na stałe z wszelkimi możliwymi prawami, no wielu później miało przez to pro-, problemy, nie?
Mhm.
Gdy zrekrutowało nieodpowiednią osobę, nieodpowiednio ją wdrożyło i, i potem ją prowadziło. Nie? Więc te ryzyka są, te ryzyka są i one nie są wydumane, no ale właśnie po to przedsiębiorca nie może cały czas pracować, bo, bo inaczej ich nie uniknie.
Dokładnie.
Inaczej ich nie uniknie i będzie musiał pracować jeszcze więcej, żeby ich skutki odrobić.
Dokładnie. Tak, szczególnie, że w mojej branży, czy w tym, co, co ja robię, czy, czy właśnie w projektowaniu, czy w tej inżynierii, pracownik musi posiadać dość wysokie kwalifikacje, żeby ten produkt, którym jest projekt, tak, czy, czy jakaś tam usługa związana z nadzorem, tak, żeby to było w pełni, w pełni, jak to <laughs> nazwać, w, w pełni zgodny z, z wszystkimi przepisami właśnie ten produkt, czyli ten projekt.
I normami. No właśnie.
Tak.
Dokładnie, więc jeszcze podwyższone ryzyko, ale zakładam, że twoja pracownia ma ubezpieczenie, więc w razie czego, w razie czego bogaty ubezpieczyciel wydusi grosik.
Tak, dokładnie. To też jest bardzo ważne właśnie, żeby firma była ubezpieczona.
Tak, tak, tak. No dobrze.
Nawet projektant jako tako, powiedzmy osoba uprawniona, też ma ubezpieczenie w Izbie Inżynierów Budownictwa, więc to też jest jakieś tam też dodatkowe zabezpieczenie przed błędami.
Tak. Do, dokładnie. I na koniec, Kamil, oczywiście życzę Ci jak najmniej błędów od tego czasu, od tej pory, ale prze-, przede wszystkim to życzę, żeby liczba powstań po każdym z błędów była o jeden, o jeden większa, <laughs> albo cho-, chociaż równa liczbie błędów. My widzimy się niebawem w kolejnych odcinkach ró-, różnych innych serii, a Wam polecam subskrypcję kanałów Kamila, znajdziecie je w opisie tego filmu. No i oczywiście zapraszam do projektu sto błędów kropka p l. Tam będziecie mogli dołączyć do społeczności ludzi, którzy chcą uczyć się na błędach, którzy chcą być mądrzejsi przed szkodą, a nie po szkodzie. Dzięki, Kamilu, pozdrawiamy Szczecin i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Cześć.